Dom w spokojnym miejscu pod miastem. Zajączki Drugie, ulica Główna. Parterowy dom z cegły o powierzchni około dziewięćdziesięciu metrów kwadratowych z możliwością adaptacji poddasza. Oprócz domu na działce również zabudowania gospodarcze. Sama działka o powierzchni niecałych dwóch tysięcy metrów kwadratowych. Do domu podłączone media: woda, prąd, kanalizacja. Stąd bardzo dogodny dojazd w stronę Krzepic, Kłobucka czy Wielunia.